Siema, kochani, dzisiaj ja staramy się Neli odebrać chłopaka, bo ty jesteś Zuzia zakochana, tak? Ja jako twoja siostra pomogę ci, więc lecimy na górę, chodź.
Tak.
Dobra, lecimy sobie na górę.
I?
Tutaj przyniosłam ci ciuszki, mam dla nas sukienki, on na pewno się w tobie zakocha. Bo przyniosłam ci takie ładne tutaj ciuszki, sukienki, zobacz. Więc się ubieramy.
Ale ładne.
Turu, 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 turu. Wow, Zuzia, jak ty pięknie wyglądasz.
Ty też.
Pewnie na pewno się już zakocha ten Kuba, a w tobie Tomek, no nie.
Tak, to już widać.
Zabierzemy Tomka Neli, no nie? A czy Tomek dzisiaj nie miał iść na randkę z Neli?
Tak.
No nie?
Tak, ale...
Może zmieni zdanie i pójdzie z tobą.
Mhm.
Dobra, chodź.
Raczej.
Może pójdziemy do toalety i postaramy się zrobić jakiś make-up. Czekaj, ja poszukam jakiegoś make-upu zielonego. Może jakiś jest? Porządny make-up zielony. O, taki weź, patrz, ten.
Okej, znajdę.
Poszukaj go, bo jest na pewno, bo jest super ładny.
Taki. A obok czego? Obok czego?
Szukam sobie, czekaj.
Obok czego?
Jest on obok takich fioletowych w ogóle i...
Znalazłam.
Masz? Pokaż, jak wygląda. Ładnie, a wiesz, jaki ja chciałam? Ja nie chciałam tego. Patrz, który ja chciałam ten. Patrz. Chciałam mieć gumę do żucia. Czy albo jeszcze wpadłam taki.
Taki.
Czekaj, ale jeszcze chciałam zachować ten. Albo dać ten, albo, <laughs> jeszcze tylko, albo. No, ten.
Ten drugi, ten drugi. Drugi.
Jaki ten? Ten?
Nie wiem. Nie?
Ten?
Tak.
Ale ja bym została chyba przy tym, wiesz? Ty musisz być bardziej taka wymake-upowana. O.
Ja chcę być przy tym.
Jak chcesz, możesz być taka wymake-upowana albo tak jak ja.
Ja chcę tak jak ty.
Okej. O, dobra, jesteśmy gotowe. Teraz, wiesz co tylko? Chodź, będziemy musiał po cichu. Skradniemy się, czekaj, będziemy się skradać. Dziewczyny pewnie się tam przebierają. Chodź, po cichu się skradaj i zobaczymy, jak się przebrała Nelly. Ej, wygląda Nelly. Idę stąd. Zuzię. Zuzia! Jestem w toalecie, chodź do mnie.
Okej.
O Zuzia, w twojej pięknej sukieneczce, przyjdź do mnie.
Patrz, zrobiłam zdjęcie Neli i ona tak wygląda. Zobacz.
Słabiej od nas.
Dobra, szybko, bo się spóźnimy do szkoły. Idziemy. O, szybko. Dobra, go, go, go. Jedziemy sobie, o. I zaraz się tam spotkamy.
Na moim rowerku.
Chodź, jedziemy rowerem. Ej, nie tym. Złym pojechałam. Dobra, mój różowy.
Ja będę pierwsza.
Ale to nieważne, kto pierwszy. To ważne, żebyśmy wyszły razem. To jest ważne.
No tak, musimy razem.
Dobra, jedziemy.
Czekaj, postój chwilę. Byśmy jechały tak wiesz o co. Czekaj, no co ty tak przyspieszasz?
Powoli.
Ale, a na ile ty jechasz?
Na 35.
Ja też.
Jedziemy. I będziesz obok mnie stała, jakbyśmy były siostry, bo jesteśmy siostrami. No tak, jesteśmy siostrami przecież.
Tak.
Dobra, czekam na Nel. Gdzie ta Nel? Czekam na nią w klasie.
O hej.
Hej, mieliśmy wyjść na randkę po szkole, no nie?
Tak.
Okej. No dobra, podejdę do Zuzi, ale ona jest piękna. Zuzia?
Co?
Bo ja się w tobie zakochałem.
A ja w tobie też.
Dobra, to lecę do Neli. Neli, wiesz co?
Co?
Bo spotkałem taką jedną dziewczynę, wiesz co?
I co?
Bo się w niej zakochałem i chciałem powiedzieć ci, że
To co?
koniec z nami.
Co?
Niestety jest koniec.
Koniec?
Tak, niestety jest z nami koniec. Nie płacz, tylko po prostu... Neli, poczekaj. Neli. Puk, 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 puk. No, dobra. Ale świnia, no nie?
No.
Spotkał ciebie, po prostu byłaś ładnie ubrana, dlatego zerwał z Neli. Dobra, najlepiej to pójdź sobie do klasy, a ja pójdę do toalety do Neli, dobra?
Okej.
Potrzebuję się z nią spotkać, ale świnia. Najlepiej się w nim nie zakochać. Ja wredny. Mogę wytrzymać. Znalazł jedną ładną dziewczynę i od razu musi zerwać stamtąd. No po prostu jakiś dziwny jest. Po prostu nie kumam. Sam. Dobra, ale...
Nelly! Nelly! Spokojnie, wiesz, że on się zakochał w Zuzi, bo była ładnie ubrana? Jaki wredny musiał być. Nelly też się, znaczy Zuzia. Zuzia też się w nim nie zakochuje. Bo jest strasznie wredny. Jakby przyszła tutaj jakaś dziewczyna następna w jakiejś czerwonej sukience, by się teraz w tej zakochał. Jest po prostu wredny. Znajdziecie sobie innego, ładniejszego. Spokojnie, Nelly. Pomożemy ci. Jest teraz przerwa. Chodź, Nelly, ze mną.
Masz rację.
Chodź, Nelly, ze mną. Mamy dla ciebie niespodziankę z Zuzią, ale chodź. Idziemy sobie, bo jak jest przerwa, możemy sobie wychodzić, więc zabierzemy cię do sklepu z ubraniami i kupimy ci piękną fioletową sukienkę. Tak, żeby jakiś fajny chłopak się w tobie zakochał, a nie taki wredny jakiś gość, który tylko się zakochuje w dziewczynę na chwilę. No to zaczynamy wybieranko. I wow, Nelly, ale ty pięknie wyglądasz, no nie? Dobra, wracamy do szkoły.
Tak, ale ładnie.
Pewnie się znowu w tobie zakocha, no nie?
Mhm.
Chodźmy. Uuu, jakiś chłopak, jakiś tu jest blondyn. Hejo.
Wow.
Cześć. Jesteś ty Rose, tak? Tak. Zapraszam cię jutro na szejka w Starbucksie. Przyjdziesz? Oczywiście, że przyjdę. No spoko, to pa. Pa. Ej, Nelly, widziałaś to?
Tak.
Chłopak mnie zaprosił na randkę.
Ale fajnie.
Ciekawe, czy ci się taki przytrafi, no nie?
Tak.
Cześć Nelly. Wybacz, co do ciebie mówiłem. Tak naprawdę jesteś bardzo piękna. Uhuhu, zostaniesz moją dziewczyną?
Nie, spadaj.
Co? Hej Nelly.
Hej.
Dasz się jutro umówić na szejka? Albo nie, na lody?
Okej.
Dobra, to idziemy? Może teraz?
Hej.
Chodź, idziemy. Ale ty piękna.
Ty też.
Nie, co ja zrobiłem? A mogła ona być tą moją dziewczyną. Teraz sobie poszła z innym chłopakiem. Co ja zrobiłem?
Mam plan. Jeszcze odebram jemu ją. Łahaha, ona będzie moja. Dokładnie. Szykuj się, będziesz moją dziewczyną. Dobra. <laughs> Ciekawe, czy tu jest jakaś ładna dziewczyna. Uuu, Zuzia. Hej, Zuzia.
Hej.
Zaprosisz się jutro na przykład do biblioteki?
Hej.
Poczytamy coś o żabach. Też lubię żaby.
Spoko.
Może pójdźmy teraz, chodź. No dobra, kochani. Jednak Zuzia jest szczęśliwa, no nie? I znalazłaś lepszego chłopaka, co nie?
Tak.
No to widzowie, a my się z wami serdecznie, serdecznie żegnamy. Pa, pa!
Pa.
I widzimy się na kolejnym.